Siema widzowie, z tej strony LIL HACKI, jak zwykle. I oto jest odcinek poradni, jak dodać kolekcję modów do Garry's Moda na Steamie. Także pierwsze, co musicie zrobić, no to jesteście na Steamie, tutaj o. I wbijacie sobie do Garry's Moda, tak? Najpierw wbijacie sobie do Garry's Moda. Okej, jak wam się już pobrały, no to wchodzicie sobie w dodatki. Oczywiście jak macie jakieś mody, jeśli nie macie, no to na kanale Pieseła jest poradnik, jak pobrać mody. I jak macie już jakieś mody, wybierzmy sobie taki. Znaczy to jest tylko i wyłącznie mój sposób, tak mi jest wygodnie. I dodajecie sobie do ulubionych. Dodaliście sobie już do ulubionych. Ja tam mam przygotowane więcej, bo ja mam sam parę paczek. Wbijacie sobie w poradniki. Oczywiście jeśli nie macie poradników, to wbijacie sobie w zrzut ekranu i tutaj macie kolekcję u góry. A jeśli nie macie tego, no to będziecie musieli wysłać jakiś zrzut ekranu na Steamie i w ogóle. No chyba że znacie jakieś inne sposoby. No przynajmniej ja tak wchodzę, co nie? Ale ja zwykle przez poradniki swoje kolekcje i zobaczcie, ja mam tutaj swoje kolekcje, co nie? I chcecie sobie zrobić nową kolekcję, tak? No to wbijacie sobie jeszcze raz Garry's Moda, tutaj klikacie. Ogólnie możecie sobie zrobić alt-taba i po prostu ten, to co tam pokazałem, to jest na razie nieważne, więc ten, żeby wam się nie mieszało. Warsztat. I tutaj macie przeglądaj. I tutaj macie kolekcję, co nie? Tutaj u góry macie takie przeglądaj, kolekcje i klikacie sobie. Tutaj są kolekcje jakichś innych ludzi, ale tutaj macie takie coś jak utwórz kolekcję. No i nie wiem, wpisujecie sobie tutaj to, co chcecie, a na przykład, nie wiem, WW. Tutaj możecie sobie wybrać. Ja takie coś wybiorę. Tutaj opisać, tutaj możecie sobie dać jakiś typ, ja nie wiem, takie dam. Zapisz, kontynuuj. O! I dochodzimy do momentu, kiedy musicie tutaj dodać. Niestety, ale kolekcje są tak dziwnie zrobione, że nie można po obrazkach, tylko musicie tak, więc wchodzicie sobie w ulubione i gdy dodaliście jakiegoś moda już do ulubionych, to po prostu sobie, nie wiem, klikacie na przykład, powiedzmy, ja sobie kliknę taki Breaking Smoke Chemical Desert i sobie dodajecie tak, bo paczka może się składać z jednego, znaczy z jednego to nie ma sensu, tak ze 4, 7 modów. Ja wam pokażę na przykład moją paczkę, jak ja to zrobiłem na swoim przykładzie. Kolekcję. Wybierzmy sobie blokowiarzy, addony.
Ja tak przynajmniej to nazwałem i tutaj jednego nie mam pobranego, to ten. I jak chcecie to komuś wysłać, właśnie, jak chcecie to komuś wysłać, to klikacie udostępnij i tutaj to kopiujecie. Kopiuj. Wchodzicie sobie w znajomych i na przykład, nie wiem, na pieseła kliknę. No i wysłałem już do pieseła. On jedyne co musi zrobić, to wbić sobie w to i zasubskrybuj wszystkie kliknąć. I wszystkie mody, które będziecie mieli w paczce i będą wysłane, trafią do tego. Także jeśli nie zrozumieliście, no to proszę sobie cofnąć o kilka minut. Także to tyle. Jeszcze jak mógłbym to lepiej wytłumaczyć, no to jak ktoś oczywiście jeszcze nie ma modów, no to wbija sobie w warsztat. Tutaj macie to takie add-on typ, czyli modowe, no mody, typy modów, tak mogę to powiedzieć. No i na przykład chcecie bronię. O, chcecie na przykład to Modern Warfare. Klikacie zasubskrybuj i dodajecie do ulubionych. I również jeśli macie jakiegoś moda, którego macie na uwadze, to wpisujecie sobie tutaj szukaj w Garry's Mod. Oczywiście to też zależy, co to jest, bo jak ja na przykład chcę mapę kliknąć, to nie wpisuję na przykład, nie wiem, hotel. I wtedy to wyskakuje takie coś. Znaczy daję przykład, bo pewnie to wtedy nie wyjdzie, nie? Hotel. O, i tutaj już jest hotel, patrzcie. Więc tylko taki przykład daję. To tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że coś tam wytłumaczyłem i w ogóle, także żegnam.